Cześć!
Cześć!
Witamy Was w Bajecznych Smakach. To już będzie nasze ostatnie spotkanie przed świętami, więc jeszcze w klimacie Wigilii i Bożego Narodzenia. Chcemy Wam dzisiaj zaproponować paszteciki z pieczarkami. Paszteciki będą pieczone, będą w cieście kruchym i wypełnione farszem pieczarkowym z dodatkiem natki pietruszki i czosnku. I to jest...
Czekaj, mi tutaj pachnie, tak właśnie zastanawiałam się, co tak pachnie.
<laughs> No tutaj różne rzeczy pachną, a jeszcze będą, dopiero zaczną pachnieć, jak zaczniemy to wszystko podsmażać.
No.
To jest opcja bardzo dobra dla dzieci, bo dzieciom niechętnie dajemy, wolimy unikać grzybów w przypadku dzieci, natomiast fajnie, żeby one jakoś brały udział w jedzeniu tych potraw wigilijnych i to jest nasz sposób, żeby dzieci mogły dołączyć do tego barszczu z uszkami dla dorosłych. Też zapraszamy Was, odsyłamy w tym momencie po przepis na uszka z grzybami na naszym kanale Bajeczne Smaki. I właśnie dzieci mogą zamiast barszczu z uszkami wypić barszcz, zagryzając właśnie takimi pasztecikami, jakie dzisiaj przygotujemy. Zaczynamy od przygotowania farszu. Na początek musimy jakoś rozdrobnić pieczarki. Możecie je pokroić w plasterki albo zetrzeć na tarce. Ja ułatwiam sobie życie najbardziej jak mogę i po prostu wrzucam je do malaksera partiami, bo wszystkie naraz może być trudno zmiksować. I właśnie miksuję mniej więcej do takiej wielkości, jakby były starte na małych oczkach. Na patelnię włożyłam trochę masła, można też dodać trochę oliwy. Dodałam zmiksowane pieczarki i teraz wyciskam czosnek. Pieczarki lekko solę. Jeszcze trochę. I podgrzewam na niewielkim ogniu, tak żeby się poddusiły, nie chcę, żeby się rumieniły. Pieczarki już zostały podsmażone, podduszone i cały ich sok odparował. To jest najlepszy moment, żeby dodać natkę pietruszki, wymieszać i to jest właściwie już koniec przyrządzania farszu. Za chwilę odłożę go do przestudzenia. W misce mam przygotowane ciasto kruche. Ono jest przygotowane dokładnie tak jak w przepisie na kruchy spód do tarty, więc tam Was odsyłam, jeżeli chcecie więcej szczegółów, jak dokładnie przyrządzam takie ciasto. Istotą jest, żeby w tym cieście były kawałeczki masła, które po rozwałkowaniu dadzą odrobinę takiego efektu listkowania się ciasta. Teraz ciasto dzielę na pół.
I obie połowy rozwałkuję, z tym, że jedną na trochę cieńszy, a za to większy placek. Na placku, który jest naszym spodem, będę układała farsz, który koniecznie musi być przestudzony, bo gorący mógłby nam tutaj roztopić ciasto. Układam go kubkami, tak żeby potem jeszcze były brzegi do sklejenia ciasta. Teraz muszę przełożyć ten drugi placek, który będzie wierzchem naszych pasztecików, na górę. Postaram się go równomiernie rozłożyć. O właśnie, jak możesz, to tak, tak, ratuj tam.
Może jest.
Aha, no spoko, nie jest źle. Ponaciągać gdzie trzeba. I teraz trzeba pracowicie, bardzo dokładnie skleić.
Aha, sklejamy, tak?
Jak widać, pracy przy tym wcale nie jest tak dużo, ponieważ to doklejanie robimy hurtowo przez cały placek. Za chwilę ciasto będzie całe poprzyklejane i będziemy mogły pokroić je na paszteciki.
To jest.
Paszteciki są już upieczone. Ja je dzisiaj przypadkowo upiekłam w trochę wyższej temperaturze niż zwykle. Powinny się piec w 180 stopniach. Dzisiaj piekły się tak w 190, 195 może nawet. Nasze paszteciki są już upieczone. Piekły się około 20 minut, ale w 195 stopniach. Zwykle piekę je około pół godziny w 180 stopniach i tę metodę Wam polecam, jest bezpieczniejsza, bo w wyższej temperaturze można przeoczyć ten właściwy moment, kiedy należy je wyjąć. Są lekko zrumienione. Zapraszam do częstowania się. Próbujcie.
Może ja wam podam?
Ja też lubię.
Tak.
Listkuje się, powiedzcie, listkuje się ciasto.
O tak, jak ciasto francuskie. Łaj, zobaczcie, jak to się rozpadło. Listkuje się. A jak farsz?
No to zapraszam po dokładki. Właśnie takie paszteciki u nas jedzą dziewczyny, Klara i Emilka. Na Wigilię myślę, że w tym roku Łucja też się nimi bardzo <laughs> zainteresuje. Są naprawdę dla mnie, jak dla mnie, dla dzieci są idealne.
No czuję, że ja też będę musiała zrobić skoro Olkowi tak posmakowały.
Bezpieczne, smaczne.
Ale Olek mi pomoże, prawda?
Mamy nadzieję, że zachęciłyśmy Was do pieczenia takich pasztecików na święta, na Wigilię, szczególnie dla dzieci.
Pycha.
Jeżeli podobają Wam się nasze przepisy, zapraszamy Was do zasubskrybowania naszego kanału Bajeczne Smaki. A ponieważ jest to nasze ostatnie spotkanie przed świętami, to chciałyśmy Wam życzyć wesołych, szczęśliwych świąt i błogosławionych.
Wesołych świąt!
A dzisiaj żegnamy się już.
Do zobaczenia, cześć, pa pa!
Cześć!
Pa, pa!